Zobaczcie, kogo tu przyłapałam. Dzień dobry, chłopaki. Taka przyjaźń między wami tu się zrodziła. Czy raczej terytorialne pilnowanie łóżka. Mhm. Cześć moi drodzy, witajcie, witam was ponownie na moim kanale w pięknym dniu. Może w sumie nawet nie takim pięknym, bo jest bardzo zimno, ale jest on piękny, ponieważ rozpoczyna nasz weekendzik. Prawda? Weekendzik, w którym my jedziemy na wakacje, także jesteśmy bardzo podekscytowani. Mamy jeszcze kilka spraw do załatwienia, takich powiedziałabym bardziej organizacyjnych, dlatego jedziemy teraz do mojej koleżanki. Do mojej koleżanki, z którą widzieliśmy się na majówce, natomiast mamy po prostu z nią sprawy do załatwienia, więc jedziemy na chwilkę do niej. Później myślę, że powolutku zaczniemy się pakować.
Powolutku?
No.
Przed 3 dni?
Jakie 3 dni? 2 dni zostały do wylotu.
2 dni, no.
No ale mnie jutro nie ma, bo ja jutro rano idę na śniadanie z Gosią i Karoliną, a później idę na panieński Marceliny.
Ja muszę pracować.
No, a ty jeszcze będziesz pracował jutro?
Nie, ten...
Prasować!
No.
No, też nie będziesz zajęty.
Dużo.
Tak, słuchajcie, ja wiem, ja jestem z tych, co po prostu dużo wcześniej zaczynają się pakować, albo przynajmniej mentalnie przygotowują się do pakowania. I taki mam też zamiar teraz, ponieważ tak jak powiedziałam właśnie Józiowi, ja jutro jestem całkowity dzień poza domem. Rano umówiłam się z jednymi koleżankami na śniadanie, żeby po prostu, wiecie, złapać się na ploteczki, bo dawno się nie widziałyśmy. A po południu spotykamy się z drugą grupą koleżanek, bo jest panieński jednej z moich znajomych, więc trochę będzie się działo, więc jutro po prostu nie będę miała na nic czasu. Dlatego chciałabym już dzisiaj dla świętego spokoju się troszeczkę popakować, albo przynajmniej, wiecie, przygotować sobie rzeczy, które będę pakować.
A ty... A mój Józio zadeklarował się, słyszałyście zresztą same, że będzie prasował. Słuchajcie, mamy dwie ogromne siaty ubrań do prasowania. Chyba wam mówiłam o tym taką... Mamy taki system, taki sposób. Nam się to oczywiście sprawdza, więc jakby nie wszystkim musi się to sprawdzać, ale żaden z nas nie lubi prasować. Ale jedyną osobą prasującą ubrania w naszym domu jest ten oto gentleman tutaj. <laughs> I mi też się czasem zdarza, żeby nie było, ale no nie będę ukrywać, rzadko. Natomiast to, co robimy, to po zrobionym praniu, jeżeli mamy jakieś ubrania do prasowania, to odkładamy do jednej siatki. I wtedy ta siatka się, wiecie, wypełnia po, nie wiem, tam 5, 6 praniach, że już jest pełną siatką do prasowania i dopiero wtedy włączamy sobie jakiś film czy serial i ktoś z nas po prostu to prasuje, bo umówmy się, nikt nie lubi prasować. Natomiast nie prasowaliśmy chyba już z 3 miesiące, albo więcej, z 4.
Nie, no co ty gadasz?
Pół roku?
No, co ty gadasz?
No, dawno nie prasowaliśmy. Ja ostatnio prasowałam po pierwsze.
No nie, ostatnie to było miesiąc temu.
Nie. Dłużej. I to ja prasowałam ostatnio i to musiało być jakoś w lutym, Józefek. Mamy maj.
No może być, bo sweater we don't do it, yes, so we were putting sweaters.
No właśnie. Więc powiem wam, że trochę się zaniedbaliśmy i mamy dwie ogromne siaty ubrań do prasowania. Moja szafa jest...
Ale to nie jest tylko taki, <clears throat> because we also bring this summer clothes.
No. No tak, bo jeszcze tak, rozpakowaliśmy ubrania wiosenno-letnie, więc dodatkowo doszły nam po prostu nowe ubrania.
Tak, o, dodatkowo, no.
Dodatkowe, tak. Ubrania do prasowania. Natomiast nie zmienia to faktu, że tak jak wam mówię, od 2 miesięcy nie tknęliśmy żelazka ani deski do prasowania. Mamy dwie ogromne siaty, moja szafa jest w połowie pusta, po prostu nie mam ubrań. Poza nowymi t-shirtami, które ostatnio kupiłam, więc dzisiaj jest ten dzień. Mężulek będzie prasował.
Tak.
Powiedział to oficjalnie tutaj przy was, także super.
Ale ja będę oglądać co chcesz. Co chcę.
Co ja chcę?
To ja chcę też.
<laughs> Dobrze, ty zawsze oglądasz to, co chcesz.
No.
To oglądasz swoje...
Fenerbahce jest game, so to jest najlepszy czas.
Dzisiaj? Mhm. Józia ma swoje tureckie seriale. W ogóle śmieszne są tureckie seriale, bo nie wiem, czy wiecie, że jeden odcinek tureckiego serialu trwa około 2 godzin.
Nie, jeszcze 2,5 teraz.
2,5 teraz, no tak!
Ja oglądam to jest kilka dni, no nie.
Tak, na przykład mówię, o, mam 3 odcinki do obejrzenia i ogląda to przez 3 dni, no bo wiecie, na raz tyle godzin to się nie da. Więc ja właśnie lubię, jak on sobie wtedy załącza ten swój serial i 3 godziny jest święty spokój.
Ale nowy serial najlepszy.
A jaki serial oglądasz teraz? Powiedz wszystkim.
Esref i Ruja. To jest...
Esref i Ruja?
Tak. To chyba będzie też w Polsce albo Netflix czy coś, bo to jest bardzo, bardzo fajny scenariusz.
Fajny serial? Ale to jest nowy serial, tak?
Tak, nowe, nowe.
I ty oglądasz gdzie?
YouTubie teraz.
No ale jak to jest, że to na YouTubie po prostu wkładają, czy co?
No, tak...
Nielegalnie?
Nie, no legalnie, jak nie?
No jak?
To jest taki telewizja kanał.
Aha, ma swój kanał na YouTubie?
Tak.
I publikuję.
Publikuję bardzo ładnie, okej. No dobra.
Ale naprawdę to jest bardzo ważne.
Słuchaj, jak dla mnie to możesz sobie oglądać co chcesz. Naprawdę, co chcesz sobie możesz oglądać, żeby tylko było wyprasowane, <laughs> także mi wszystko jedno. No i zapraszamy Was na ten dzień z nami, bo znając nas jeszcze wydarzy się dzisiaj bardzo, bardzo dużo.
Czy potrzebujemy coś przed wakacje kupić?
No ty sobie przypomnisz w niedzielę wieczorem pewnie, jak wszystko będzie zamknięte, więc możesz się dzisiaj zastanowić. Ja już wszystko mam prawie spakowane z kosmetyków. Chociaż, bo możemy pojechać do Rossmanna, potrzebuję jednej rzeczy.
Ty zawsze potrzebujesz coś from Rossmann.
No bo tak. Lepiej z Rossmanna niż z Sephory, Józefek.
No wolę chyba raz Sephora, bo codziennie kupić coś z Rossmanna.
Słuchajcie, przyjechaliśmy już do mojej koleżanki, znaczy jesteśmy pod jej blokiem, ale w drodze bardzo mądrze wpadłam na to, że jest w sumie pora jedzenia. Jest pora obiadowa. My nic nie jedliśmy i zrobimy jej niespodziankę. Zamówiłam pizzę po drodze, właśnie z pizzerii tutaj obok jej domu, więc właśnie idziemy ją odebrać. Mam nadzieję, że już w ogóle jest gotowa, bo powiedzieli mi przez telefon, że będzie w 15 minut. Minęło też chyba z 15, zanim tu dojechaliśmy. Także mam nadzieję, że już są gotowi, więc zaskoczymy ją pizzką. <laughs> Bardzo miło. Ja lubię, jak mnie ludzie jedzeniem zaskakują. O, tam widzisz? Na samym końcu.
Patrz, jaki Hongkong zrobił.
Taki Hongkong, tak. W ogóle jesteśmy na takim nowym osiedlu. Jesteśmy na końcu świata, bo jesteśmy na Ursusie, ale jesteśmy na takim nowym osiedlu, mnóstwo bloków. I zawsze właśnie w tych nowych blokach, w szczególności w Warszawie, budują się takie lokale gastronomiczne. Powiem wam, że bardzo to jest super opcja, bo zawsze są jakieś fajne kawiarnie, tylko my nie mamy szczęścia. Ta nasza pizzeria w bloku jest beznadziejna, co?
Tak.
My mamy pizzerię, słuchajcie, w bloku i w ogóle...
Wcześniej było dobre, ale teraz...
Wcześniej była spoko, tak, my, no bo my wiecie, mieszkamy tam 7 lat i na początku była naprawdę dobra, ale po jakichś 2 latach zmienił się właściciel i po pierwsze właściciel jest bardzo niemiły, znaczy właścicielka w sumie, a po drugie to jedzenie jest po prostu niedobre i jest przepotwornie drogie. Naprawdę, ceny pizzy u nas na osiedlu są wyższe niż na przykład w centrum Warszawy, więc absurdalne to trochę. No ale cóż, teraz idziemy odebrać pizzkę.
Reza.
Zamawiając dwie duże pizze, myślałam, że one będą takie, nie takie duże, ale dobrze. Zjemy ze smakiem na pewno.
I jaki sos?
Oni dają w zestawie czosnkowy i pomidorowy zawsze, więc wzięłam takie, jakie dają, no.
To znaczy czosnkowe i pomidorowe.
Tak, dokładnie.
A coś pić?
No nie, bo ja nie mogę. Możemy w Żabce coś kupić, chcesz?
No na pewno. Jakiś soft. Musi być.
Musi być.
Patrz, taki dużo Hongkong zrobił.
Przestań mówić Hongkong. Wszyscy wiedzą, że to niemiłe jest.
No jest Hongkong. Nie możesz tak dużo ludzi in one building. No.
Ale no to o ten patrz, ten na rogu wygląda jak...
No tak, 1000 ludzi mieszka.
No. Mężulek jak zawsze przejął rolę nosiciela. Dzień dobry.
I jestem bardzo głodna.
Głodny jesteś?
Bardzo.
No ty just why you are taki grumpy trochę.
Ja ci dam grumpy, chyba ty jesteś grumpy.
No.
Ja po prostu jestem głodniutka. A to jest ładniejsze światło niż w naszej windzie. W naszej windzie jest brzydkie światło.
No, jeszcze jest
Lustro. Wiecie, że my w windzie nie mamy lustra u nas w bloku? Absurdalne. Jak w windzie może nie być lustra? Dobra, idziemy. Gdzie to jest? 1, 1 to. <laughs> No zaskoczymy Kalinkę. Kalinka ma kota, tak.
0, 1. 0, 1.
Cześć Kalinka.
1. Glowo.
<laughs> Przyjechaliśmy z pizzką i ojejku, Kicia.
Zapraszam.
Cześć Kicia.
Ale ty nie nagrywasz. No oszalałaś.
Cześć Kalinka. <laughs> Cześć kotek. Dwa koty w domu, a musisz przyjść do innych ludzi, żeby cię kotek...
Ale patrz. Żelka jest najlepsza.
No widzisz? Widzicie, jak to jest?
Tuli, tuli.
Mamy dwa kotki w domu, a tutaj obcy kot sam wskoczył na Józia i się tu.
No, tuli, tuli, tuli.
Bo jesteś słodziutka.
Widzisz, to jest cuddling.
No nasze koty takie nie są. O, może jeden, ale nie wskoczyłby.
Możemy wejść to? You wanna exchange with Rio?
<laughs> Oddamy Rio w dobre ręce. No. Ale jejku, jest urocza. <laughs> A jeszcze wam pokażę śmieszną jedną rzecz. O, tutaj leży piesek na balkonie, widzicie? O, jaki słodki. Golden retrieverek. Słuchajcie, słuchajcie, wracamy już do domu. Powiem wam, że mnie trochę zmogło po tej pizzy. O dziwo nie czuję się źle, jakby mój brzuch dobrze zareagował, ale czuję, że mam po prostu taki skok glukozy, tak mi się chce spać. Taka jestem... No nie? Tak. Ty nie jesteś zmęczony?
No, ciężko. Trochę.
Ciężki. Tak, ale słuchajcie, właśnie sobie przypomniałam i to bardzo mądrze, że jutro spotykam się z koleżanką, do której idę do koleżanki, która ma dwóch małych synków. I muszę tym chłopakom coś przynieść, bo po pierwsze, jak oni nie będą niczym zajęci, to nie dadzą nam porozmawiać. No a po drugie, tak trochę nie wypada pójść do dzieci bez żadnego prezentu. Więc zajedziemy na chwilkę do jednego sklepu, coś może im wybierzemy i przy okazji tam jest Rossmann, to kupimy też te rzeczy, które my potrzebujemy na podróż.
Mhm.
Ja potrzebuję tylko w sumie płynu micelarnego. Ty potrzebujesz co? Szampon.
Szampon?
No.
Tak.
Szampon.
Szampon.
A żel pod prysznic? Masz, masz. Masz, mamy, w ogóle to nie. Żel... No, także mamy mało rzeczy do kupienia, ale lepiej to wiecie, załatwić, mieć święty spokój. W ogóle 18:30 w Warszawie. Zobaczcie, jakie piękne koreczki.
Piękne koreczki.
Piękne koreczki, tak. Tutaj są zawsze koreczki. Także, no tak to wygląda.
Słuchajcie, moi drodzy, wróciliśmy już do domu, już jakąś chwilkę temu. I chyba nie muszę wam mówić, z jaką prędkością mój mąż przebrał się w podomkę, czyli tak zwaną piżamkę. Pokażę wam. Z prędkością światła, jakby ktoś jeszcze nie wiedział. Ale nie naśpiewamy się z mężulka, tak, bo słuchajcie, tutaj biedulek prasuje.
No pracuję.
Tutaj trochę rzeczy uprasował już.
I co jeszcze zrobić?
Tutaj jeszcze trochę rzeczy uprasował. I jeszcze tu widziałam coś wisi, tak? A co jeszcze robisz? Nie wiem, co jeszcze robisz. A, oglądasz futbol, tak? <laughs>
Najlepsze.
No to jest najlepsze, mega wygodnie, ale to jest jedna siatka. Znalazłeś drugą siatkę?
Nie.
A, to widzisz, żonka ci znajdzie. Mówiłam mu, że jest jeszcze jedna siatka. Widzę, że zignorował ten fakt. O, jest tu. Ja was nie kłamałam z tym, że my zbieramy ciuchy do siatek, nie? Ja naprawdę nie kłamałam, że mamy dwie ogromne siatki. Teraz wam to udowodnię. Bardzo dużo.
Ale muszę zrobić wszystko dzisiaj? Nie.
No nie wiem, no ile zdążysz. Później się najwyżej możemy zamienić, jak ci się już...
No dobra, jedna paczka dzisiaj i jedna paczka jutro albo w niedzielę.
Ta, wiem jak to działa. To znaczy nigdy.
No nie,
Jedna paczka jutro, to znaczy ta paczka nigdy się nie zostanie zrobiona.
mówiłem niedziela.
Niedziela. Dobrze. A słuchajcie, ja stwierdziłam, że też zrobię coś pożytecznego. Zrobię sobie, słuchajcie, paznokcie u stóp na wakacje. I zaraz wam wytłumaczę, dlaczego robię je sama, bo u rąk też zrobiłam sama wczoraj. No, zaraz wam powiem dlaczego. Słuchajcie, usunęłam się Józefkowi z drogi, jak on tam niech sobie pracuje, niech prasuje i nikt mu nie przeszkadza. Słuchajcie, wczoraj postanowiłam zrobić sobie, wiecie, paznokcie przed wyjazdem, bo już w sumie długo nie nosiłam paznokci. Chciałam im trochę dać odpocząć od hybrydy przez przynajmniej jakiś czas. Słuchajcie, powiem wam, że w tych salonach z paznokciami to chyba się komuś coś poprzewracało. Ja rozumiem, że jest inflacja, że wszystko, jakby ceny wszystkiego rosną, tak? Jakby już sobie nieraz o tym rozmawialiśmy, to jest naturalne, ale ja kiedy zaczynałam chodzić do mojego salonu, okej, to było 4 lata temu, dawne dzieje, ale zrobienie paznokci kosztowało 120 zł. I to było i tak dużo. To znaczy, były salony w Warszawie, nawet w mojej okolicy, gdzie za zrobienie hybrydy brali 100 zł, około nawet 90 się zdarzało. Ja zaczęłam chodzić do tego salonu, dlatego że bardzo mi się tam odpowiadała jakby jakość tego, jak dziewczyny robią paznokcie. Naprawdę robiły je świetnie. Jeżeli chodzi o jakość usług, ona się nie zwiększyła do tej pory. To znaczy one robią tak samo dobrze dzisiaj, jak robiły to 4 lata temu. Tutaj ja nie widzę absolutnie żadnej jakby zmiany na lepsze, na gorsze. One robią tak samo dobrze te paznokcie cały czas. Zresztą cały czas pracują tam te same dziewczyny, co pracowały jeszcze 4 lata temu. Wiecie, ile w moim salonie kosztuje zrobienie manicure'u hybrydowego? 170 zł. Paznokcie. U rączek. Paznokcie, które się wymienia co 3 tygodnie, jakby...
Dużo, nie? Więc stwierdziłam, że nie, nie, nie płacę im 170 zł. Zrobiłam sobie sama, wiecie, umiem robić sama paznokcie. Zajmuje mi to dużo więcej czasu niż zajmuje dziewczynom w salonie. Nie robię ich tak dobrze jak dziewczyny w salonie. Oczywiście, jakby nie będę się tutaj z nikim kłócić. Natomiast moja wewnętrzna cebula mówi mi, że nie, to jest za dużo pieniędzy. No i postanowiłam, że może chociaż, wiecie, pedicure zrobię w salonie, bo wiecie, oprócz takiego czystego malowania, które powiedzmy, no umiem zrobić, to te dziewczyny też, wiecie, bardzo fajnie pracują, jakby ścierają ten naskórek i tak dalej, i tak dalej. Ale w tym salonie zrobienie pedicure kosztuje 210 zł. Więc nie będę Was ukrywać, ale naprawdę jest mi szkoda na to pieniędzy. Więc zaczęłam szukać jakiegoś miejsca alternatywnego. I słuchajcie, tutaj dosłownie naprzeciwko moich okien otworzył się nowy salon. On był otwarty w kwietniu, ma 2 miesiące. Wiecie, ile tam kosztuje zrobienie paznokci? Kosztuje praktycznie tyle samo. Pedicure stóp kosztuje 200 zł, ale doliczają sobie 40 zł za zdjęcie hybrydy z innego salonu. Czy wy nie uważacie, że to jest absurdalne? Powiem wam, że ja naprawdę mam jakieś takie... Zresztą sprawdziłam kilka salonów w okolicy. Jak można doliczyć koszt zdjęcia z hybrydy z innego salonu? No to wiecie, słuchajcie, jak ja tam idę na paznokcie, to mi nie zdejmujcie tej hybrydy. To nałóżcie kolejną warstwę na tą hybrydę, którą mam. Przecież to jest jakby oczywiste, że trzeba hybrydę zdjąć, żeby nałożyć nową, tak? To nie jest dodatkowa usługa, to jest po prostu część usługi. Zdejmujemy hybrydę, oczyszczamy płytkę paznokciową i dopiero nakładamy nową. Jakby jak można za to liczyć dodatkowe pieniądze? Powiem wam, że to jest jakiś naprawdę dla mnie absurd. Ja nie wiem, co się stało z tymi salonami, bo w ogóle nie wiem, czy wiecie, ale panie od paznokci nazywają się już paniami od paznokci, tylko są stylistki paznokci. To są stylistki. Jakby wiecie, ja się nie naśmiewam, tak? To nie o to mi chodzi, tylko powiedzmy sobie szczerze, że na przykład, nie wiem, no dobra, nie wiem na co się powołać, ale na przykład, o, dietetycy muszą skończyć studia, tak? Żeby być dietetykiem z wykształcenia, trzeba skończyć studia magisterskie na kierunku dietetyka. Kończą studia i wtedy są dietetykami. Ale pani od paznokci idzie na kurs, który dobrze trwa krócej, trwa dłużej i znów, ja tutaj nikomu nie ubliżam, natomiast zrobiliśmy z tego zawodu jakby coś naprawdę bardzo ekskluzywnego i trochę tego nie rozumiem. Wiecie, naprawdę trochę tego nie rozumiem. Nawet jako osoba, która naprawdę od wielu lat regularnie chodzi do salonów na paznokcie. Wciąż uważam, że są to tylko paznokcie. Jakby to nie jest, nie wiem, jakaś usługa... No, nie wiem, czy mnie rozumiecie. Też nie chciałam, żeby to zabrzmiało źle, bo ja dalej uważam, że to jest jakby to nie jest łatwe zadanie zrobić paznokcie dobrze i ja się z tym zgadzam. Natomiast nie zmienia to faktu, że są to paznokcie, które się zmienia raz na 3 tygodnie, tak? Już nawet, wiecie, włosy jak podcinacie, ja na przykład podcinam włosy 2 razy w roku. No, więc potrzebuję dobrego cięcia włosów, bo robię to bardzo rzadko. Ale jak na przykład mój mąż chodzi do fryzjera raz na 3 tygodnie, bo jemu rosną włosy szybko, to też uważam, że wiecie, jak on chodzi do tych barberów i płaci 160 zł za cięcie włosów u barbera, no to chyba komuś się coś pomyliło. Jakby naprawdę uważam, że po prostu te jakby ceny usług w ogóle nie idą w parze z tym, co te usługi tak naprawdę nam dają. Jakby Nie wiem, czy ja tylko to tak widzę, czy wy się ze mną zgadzacie, czy się nie zgadzacie, bo jakby dajcie mi znać, bo ja po prostu mam wrażenie, że to się robi jakieś takie naprawdę absurdalne, jakby ja rozumiem, że to jest czyjaś praca i ja rozumiem, że ktoś poświęca na to swój czas, tak, i na tym zarabia i ja to wszystko rozumiem. Ale 200 zł za zrobienie rąk, jakby na zrobienie hybrydy, no proszę was. Jakby, wiecie, no to jest już naprawdę przesada. Jakby przypominam, że minimalna krajowa w Polsce stanowi 30 zł za godzinę, tak? A te panie biorą 200 zł za godzinę, bo one takie paznokcie robią w 45 do godziny, 45 minut do godziny. Więc ja rozumiem, że tu dalej, że używają lakierów, że używają jakby sprzętu, prądu, ja wszystko rozumiem. Ale wciąż 200 zł to jest za dużo. To jest moje zdanie. Możecie się z nim nie zgodzić i dajcie mi znać, czy się z tym zgadzacie, czy nie. Jakie są wasze przemyślenia i czy w waszych miastach też tyle kosztują tyle te usługi, bo tak jak wam mówię, no byłam ostatnio, mam swojego fryzjera ukochanego. Mój fryzjer od wielu lat, on też podnosi ceny, tak? Ja od niego kiedyś płaciłam, nie wiem, 100 zł za cięcie, teraz płacę 150. Jakby w przeciągu 5 lat on te ceny zmienił i ja jestem z tym okej, bo po prostu jakość usług, jakby ja nigdy nie trafiłam do lepszego fryzjera niż do tego. I wciąż uważam, że 150 zł za obcięcie włosów, które robię 2 razy do roku, jest okej ceną. Natomiast byłam kiedyś u fryzjera, no dość niedawno zresztą, po prostu w bardzo fajnym salonie, też niedaleko nas, po prostu potrzebowałam na szybko cięcia włosów, bo u mojego pana nie było miejsc. Zapłaciłam, słuchajcie, za podcięcie końcówek 270 zł. Tam nikt mi nie nakładał dodatkowych jakby kosmetyków, nie miałam żadnej maski, żadnego masażu, nie. To było zwykłe podcięcie, to cała wizyta trwała 40 minut łącznie z umyciem włosów i z ich wysuszeniem. 270 zł. Więcej do tego salonu nie pójdę, to już wiem na pewno. Jakby miałam dobrze podcięte włosy, ale to nie jest tak, że miałam podcięte, najlepiej na świecie podcięte włosy, bo umówmy się, podcięcie końcówek to jest podcięcie końcówek. Tam nie trzeba bardzo dużo jakiejś specjalistycznej wiedzy, żeby takie końcówki podciąć. Jakby, nie wiem, mam jakąś awersję do tego typu usług. Wciąż bardzo szanuję osoby, które to robią i jakby wiem, jakie to jest trudne i czasochłonne, bo tak jak wam mówię, sama robię te paznokcie sobie w domu i to jest trudna sprawa. Ale wciąż chyba nie miałabym serca takich cenników wystawiać, naprawdę. Chyba że po prostu o czymś nie wiem, no i jakby z drugiej strony wiecie, jak to mówią, lepiej nie narzekać. Ja się, wiecie, tutaj do was odzywam, że sobie trochę ponarzekać, tak? Jakby ponarzekam sobie i mi przejdzie. Natomiast jak to mówią, jak cię nie stać, to nie chodzisz i więc mnie nie stać na takie usługi i po prostu nie chodzę, bo uważam, że to jest naprawdę przegięcie, po prostu przegięcie, jeżeli chodzi o te ceny. Nie wiem, jak będę w jakiejś awaryjnej sytuacji, to może jeszcze kiedyś do takiego salonu pójdę, ale uważam, że na takie potrzeby codzienne to naprawdę mogę sobie hybrydki zrobić sama. Właśnie za chwilę siadam do stópek, będę sobie robiła właśnie, no najpierw sobie namoczę te stopy, zrobię jakiś tam peeling, zetrę sobie ten naskórek ze stóp, a później po prostu pomaluję paznokcie i zrobię hybrydę. No ale zaoszczędzę 200 zł, więc jestem z tego bardzo dumna i jakby czuję się naprawdę grażyną biznesu przez to. Także słuchajcie, zabieram się za pracę. Tutaj widzę, że kotek się też niepokoi. Chodź, kotek!
Jest mną zainteresowany. Dobra, także ja zabieram się za robienie paznokci i pokażę Wam efekt końcowy.
No to wiadro,
Skarpet.
skarpety, lampka, kontakt, taki engineering, książka, tutaj wszystko, śmieci i tam są też kabelki, wszystko.
Kontakt. Książka. <laughs> Śmieci, to jest do śmieci.
To jest warto? Nie jedziesz te studio?
Zrobiłam paznokcie. Patrz, jakie piękne.
No piękne, piękne.
200 złotych zaoszczędziłam. 50 euro. Dużo pieniędzy.
Wiem, ale tutaj masz mes 100 zł.
Dużo. Studio? Nie, jaki zmysł. Patrz, licz teraz. W 3 minuty to wszystko, nawet w minutkę to wszystko ogarnę. Patrz, jak szybko. Patrz, jak szybko. Ja jestem z tych, co nie chodzą dwa razy. Już szybko.
Ile you save?
One minute.
Milo, widzisz? No, kobiety tak są, no. Nie mamy taki problem, nie? Super to jest. O.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Ręczniczki, śmieci, to wiadro. Szybko, szybko. Halo, halo, jesteś tu? Już, posprzątałam wszystko. Jeszcze lampka i skarpetki tylko. Okej. Ale mam propozycję dla ciebie. Mogę ci zrobić peeling stóp. Wsadzisz sobie stopy do wiadra z taką solą do zmiękczania, a później ci mogę skórki wyszorować. Chcesz?
Za darmo?
No za darmo, a co?
Okej.
Chcesz?
No.
A tak się śmiałeś z mojego wiadra.
No, wiadro dla mnie nie, no. Wiadro może być dla chłopak. Wiadro nie może być dla dziewczyny, no.
No ale nie mamy innego, że...
Wiadro to jest takie wiadro, dasz, malujesz wszystko, no.
My malowaliśmy.
Taki joker wiadro.
Ale ładne, zobacz jeszcze raz. Patrz, pasują do moich rączek.
Ładne, ładne. No.
Bardzo ładne.
Ładne.
200 zł. A to, co ci zrobię, to też jest warte 200 zł. To będzie pedicure podologiczny.
No to super.
Ja może salon powinnam otworzyć, słuchaj, Józefek, co?
No. Czemu nie?
Zrobię ci wiadro z wodą, tak? Dobra.
Czekam.
Dobrze. Robi się wiadro.
Sól?
Tak, taka... Bardzo ładnie pachnie. Ale mam propozycję. Będziesz sobie miał tutaj może maseczki sobie zrobimy?
Maseczka.
No twarz.
Twarz. Ale I didn't shave.
No to co?
No nie no, I have to shave first.
To już szybko shave. Goli, goli i będzie chcesz maseczkę?
No, no.
Ale zrobię z ciebie już pięknotkę. Będziesz piękniutki, zobaczysz. Jak ja już o ciebie zadbam, to mój drogi nikt o ciebie tak nie zadba. Zapraszam do salonu.
A pierwszy kąpać?
Co?
Kąpać?
Chcesz się kąpać?
Tak, czy przed, czy po? Czy obojętnie? Bo, po, no.
No nie wiem, zadajesz mi trudne pytania. No będziesz teraz 20 minut moczył stopy w wodzie, więc możesz najpierw wziąć prysznic, a potem moczyć stopy.
Ale co jeszcze to... No dobra, after this. No, już.
Dobra. Naśmiewało, zobaczcie jaki podekscytowany. W ogóle kot jest taki zainteresowany. Co tu się dzieje, nie?
Oho.
Co tu się dzieje? Ciepła woda?
No.
No widzisz.
Też skarpety tutaj, takie.
<laughs> Tak, to jest dokładnie miejsce na skarpetki. No i teraz masz 20 minut relaksu.
Aha. No, no.
Fajowo, nie? W wiadrze.
Tylko za mała dla mnie stopy.
No za małe, za małe. Nie mamy innego wiadra.
43.
Kocio też zainteresowany.
Ile? 20 minut czekamy.
Tak, 20 minut, no.
No to super.
Możesz sobie poskrolować telefon.
No.
<laughs>
Wszystko gotowe.
Przygotowany jesteś, nie? No pewnie.
No.
Słuchajcie, ten moment nastał. Ja już jestem zamaseczkowana, teraz Józefek. Cieszysz się? <laughs>
Zobaczymy.
Zobaczymy. Ale stópki masz pięknie wypeelingowane, co?
Tak, fuj.
Ja ci dam zaraz fuj, ty jesteś fuj.
Co to jest?
Maseczka.
Looks like dirty chusteczka.
No nie, no zobacz, jak się ładnie prezentuje na twarzy. Piękna. Pomocy potrzebujesz?
No, to mój pierwszy raz.
No i nie pierwszy, już nie kłamciuchuj.
No, I'm not opening. You are opening.
Pierwszy raz sam otwierasz, widzisz?
Tak.
Pokaż, czy dobrze?
No dobrze, no. O, już mam dziura.
Tak, tam powinny być dziury.
O. Okej.
No i nakładasz na twarz. Pięknie, tak. Naciągnij sobie jeszcze.
Zimno to jest.
A weź sobie przetnij. Słyszysz mnie?
Mm.
Tutaj. Potrzymaj. O tu. Tak jak ja. Widzisz, masz takie...
Ale czemu ja chcę tak?
Bo nie, bo tu ci się nie dotyka. Przetnij sobie, no. Jezus Maria, nie, tak. Sobie skórę potniesz, Józefek, tak. <laughs> Jezus.
O! Boże, ty głupi jesteś. No i co, fajowo?
No.
No lepiej, nie?
Zimno było najpierw.
No ale to takie przyjemne zimno. No, zobaczcie. Pokaż się.
Nic nie widać.
Tak. 20 minut z maseczką, słuchajcie. I idziemy spać.